A kto wie,
czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem i warto mieć marzenia, doczekać ich spełnienia. A kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem, nie obserwują zdarzeń i nie spełniają marzeń. Kto wie, kto wie.
Bo kiedy miasto na święta się stroi, nie jeden z nas o przyszłość się boi, nie jeden z nas w marzenia ucieka, wierząc,
że spełnienie gdzieś czeka. A kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem i warto mieć marzenia, doczekać ich spełnienia. A kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem, nie obserwują zdarzeń i nie spełniają marzeń. Kto wie, kto wie.
Siemano.
Siemano.
W święta chodzi o to, żeby nie wpaść w błoto.
A zwłaszcza, żeby nie zajumać płaszcza. Cześć. Szymeczki, wszystkiego najlepszego i szczęśliwego nowego roku!
Dokładnie, spełnienia wszystkich marzeń, żebyście spędzili święta naprawdę w fajnym gronie. Wszystkiego dobrego, wszystkiego dobrego!
No to, żebyście rozwijali się jak dywan. Szczęścia, zdrowia i żebyście nie łykali wszystkiego jak pelikan. I dużo, dużo, dużo miłości.
Uszacho najlepsza hadaragija siabry.
A z tego wynika, życzymy wam dobrego piernika.
Hej! Guten Morgen, wszystkiego najlepszego, abyście byli sili jako niebie, jany, haj!
Ciepłej atmosfery.
Żebyście byli rozciągnięci, o tak.
Żebyście mieli dużo uśmiechu i tak dalej. Morda to szklanka, ŁKS Limanka.
A u nas na Podlasiu to się życzy samogonki i cygaretów. Dużo zdrowia, szczęścia, cygaretów, samogonki, no. Wyszponconej Wigilii.
Wiecznej inspiracji i szponcenia.
I szponconych przyjaciół.
Kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem?
Z okazji Świąt Bożego Narodzenia życzymy wam dużo jedzenia!
Zimnej wódeczki, tak zimno jak w Teraz jest na polu.
Sobie, no i było miło i na nartach pojeździli i w ogóle.
Czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem i warto mieć marzenia, doczekać ich spełnienia? Kto wie, czy za rogiem nie stoją anioł z Bogiem, nie obserwują zdarzeń i nie spełniają marzeń? Kto wie, kto wie?
Na razie.